Hej, to jest bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Walk Online z Dragon Ball Sparking Zero. Z kim my tu dzisiaj walczymy? Z jakimś piszczelo! Ta, piszczel to będzie ci łamany. Wojownik z przyszłości, no to wiadomo, wróżymy łamanie piszczela. Pokaż, co potrafisz. No, zobaczymy, co potrafię. Dopiero co wróciłem do domu i mówię, odpalę nagrywanie, bo skończyły mi się odcinki do wrzucania. I zobaczymy, jak to pójdzie, się tam za bardzo nie wczuwałem. Ale można powiedzieć, że wczuwać tu się nie było nawet sensu, bo chłop ma takie połączenie sieciowe, że chyba gra na 5 FPS-ach. No spowolnienie jest zapierdzieliste. Powiem wam, że dawno, dawno, dawno nie trafiłem na zlagowanego durnia. Ja oczywiście jestem bardzo przyzwyczajony do grania na takich mułach i na spowolnionych rejtach, wiadomo. Storm 4, te wszystkie lata spędzone w Stormie 4 zrobiły swoje, no ale powiem wam tak, bez przesady! Bez przesady z tym Sparking Modem na wejściu, wieśniaku! Jeszcze nawet się dobrze nie rozgrzałem, pada dobrze w ręce nie złapałem, a ten już to ze Sparking Modem i na pełnej kurwie chce jechać! Wstydu trochę mniej! Kiblasy, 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 kiblasy! No tam, bo kiblasy działają na takie Sparking Mody, dobra, powstała żółwia, a może wejdzie mi koncentracja, ta jedyna koncentracja, jaka mi wejdzie, to skoncentrowanego ultimate prosto na moją szpetną mordę! Troszkę mnie nerwy ponoszą na początku, ale dziwne. Jak to mawia młodzież? Essa! Zostało to uniknięte bez większych problemów. Powstała żółwia, ale dostał kopa w jajca. A i mi oddał, dobra, teraz ja mu oddam. A i teleport. Oczywiście wyhaczyć teleport przy takich mułach będzie, można powiedzieć, niemożliwe. Ja w ogóle mam dziwne podejrzenia, że przeciwnik, z którym przyszło mi teraz toczyć tą niesamowicie pełną efektów, dosłownie pełną przyjemności, pełną fanu z gry batalię, ma w swoim posiadaniu postać zwaną, zaczynającą się na ja, kończącą się na robę, a w szkole ksywkę miał fasolkowy tatuś, a na drugie imię miał chuj jebany, zwaną jako Yajirobe. Bardzo możliwe, że właśnie tą postać chłop posiada, już widzę po stylu gameplayu, lagach, jakie tutaj są prezentowane, że to właśnie może być tego typu player. Weszło mi ładne łapanie, bardzo dobrze. Teleportowanko, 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 zmieńmy się na małego Goku. I jeszcze go skombowałem i mamy go od plecków! Mam go od plecków, oj, wszedł mi teleporcik, drugi mi teleporcik wszedł. Ładnie, ładnie, ładnie go tutaj pożonglowałem. No, chłop jest po prostu mierny, tylko powiem wam Malagia, jak wiecie, Malagia, człowiek tutaj cywilizowany, który posiada komputer zdołający uciągnąć tę gierkę, która zbyt dużych wymagań, no nie oszukujmy się, nie ma więcej niż 60 FPS-ach.
To po prostu nie jest przyzwyczajony do grania z takimi małpami, no ale nie jest źle, no. Nie dyskryminujmy z powodu, że ktoś ma słabszy sprzęt. Zdarza się, też nie grałem nigdy na najlepszym, ale wiecie, od tego są ustawienia graficzne, żeby czasem ustawić na niskie, nie? W ogóle jestem zwolennikiem, znaczy zwolennikiem, może to była lekka przesada, ale grać online okej, ale żeby... Jak ktoś nie ma pełnych 60 FPS-ów, to dlaczego może grać rankedy? To powinno być mimo... No nie wiem, to w sumie była duża dyskryminacja, nie chcę już wchodzić na te tematy. No, ale takie moje zdanie, jak ktoś właśnie jest tak zlagowanym durniem i wszystko, wiecie, wchodzi na straszny delay, to po co właśnie może rankedy grać? Bo moim zdaniem powinny być dla takich gości przyblokowane, dopóki nie osiągną stabilnej liczby klatek na sekundę. Ach te teleporty, ach te teleporty, a żeż te teleporty! Się poteleportowaliśmy, a jeszcze do niego podbiłem. Oczywiście nie chciałem do niego podbić, ale niestety się to stało. Dobra, zmieniamy się na tutaj tą brolinię. Czy ona się może przemienić? Ta, może się przemienić. Twojego starego po 10 latach na odwyku. Dobra. Ej, kombu... Aj, bo on może kopać od góry, on może kopać od góry. Kiblasy, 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 lecimy na plecy i mamy go od plecków. Aj, nie, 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 dobra, ale go znowu go tu ładnie skombowałem. Ładujemy się. To fajnie było się tą... To jest Kale? Tak, to jest Kale. Fajnie było się nią tutaj transformować, bo ona po transformacji się robi tą brolinią. Czyli ma super pancerz i jest generalnie, no, giga, giga mocna kobitka, po prostu strongmanka, ta laska Gimpera, ona jest taka właśnie Kale, jak z Dragon Balla. No ale niestety, no chłop chyba wie, co tu się stanie, jak on da mi się przemienić, dlatego ja się nie przemienię. Dlaczego mi się postać nie zmieniła? A, wiem, dlaczego mi się nie zmieniła postać. Wiecie, dlaczego mi się postać nie zmieniła? Bo chłop ma jebane kurwa lagi! Odbić go kurwa nie mogę, zmieniaj mi na tą Kale szybko. Dobrze, Kale, Kaufilię, przepraszam, się pomyliłem. A wejdzie mi jakaś percepcja, ta percepcja, to niezła percepcja, percepcję, Tomasz, percepcję, wariacie. Wstawaj, wstawaj, Tomasz, kurwa, Tomasz, nie chciałeś w dupę, Tomasz!
スーパーサイヤ人の姿を見せてやるよ。
Przemieni się? Przemieni się, dobra. Spokojnie jak na wojnie, tu pierdolnie, tam pierdolnie, spokojnie. Nie, nie, nie! Dlaczego on znowu tak szybko zrobi tego Sparking Mode? Oho, Planet Burst leci. O, nie poleciał. Okej. Ale mi obskoczył na bok, ale obskoczył mnie na bok. Ale wieśniak, ale wieśniak. O kurwa, jest po mnie już. No i Planet Burstik. No i po Kaufili. Ech. Umarła jak żyła. Żałośnie. Teleporcik? Aj tak, jaki teleporcik. A możemy podziwiać piękną tutaj animację. Już wiemy na pewno, że transformacji to my nie zrobimy. Dobra, popełniłem podstawowy błąd. Popełniłem podstawowy błąd. Dałem kurwie chwilę oddechu, zamiast po prostu bić się ciągle nim w zwarciu i się tutaj nie pierdzielić żadnymi tutaj wycofywaniem się na bezpieczną odległość. No to nie, to po prostu tutaj zrobiłem taką akcję.
I dałem mu odetchnąć, on już tam wykorzystał te swoje 3 minuty, nachapał się, kurczę, nachapał się szczęścia i już pierwsze co robi, no to wiadomo, ładuje Sparking Moda i będzie atakował, będzie atakował. Kopnę go, kopnę go, kopnę go, kopnę go, kopnę go. Dawaj te uderzenie oporu, uderzenie oporu, zero oporu, gościu. Dostał? Pa, dostał. Gdzie, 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 gdzie? Dobrze. Kopas dupas, kopas dupas. Aj, tylko, aż jeszcze kopnięcia z góry, kopnięcia z góry, to niezłe kopnięcia z góry. Idź tam, MMA trenuj. Kurwa, kopnięcia z góry! Pieprzone OP są. Au, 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 gdzie spierdzielasz, gdzie spierdzielasz? Dobra, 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 nie ma ucieczki, nie ma ucieczki, nie ma ucieczki, nie ma ucieczki. Dobra, załatwiony. Jakoś to przetrwałem. Jak teraz się szybko na Goku uda mi zmienić. Szybko. No kurwa! Wciskałem, że zmienił ten Goku i oczywiście nie zadziałał, bo jest delay pierdolony! Uff, uratowałem ją w ostatnim momencie, ale to jest dosłownie, dosłownie w ostatnim momencie. Aj, te obrociki. O, obrocik, grzmocik, to niezły obrocik. No i znowu teleporty. No oczywiście, jak już się nauczyłem się te teleporty robić w miarę sensownie, no to i tak nie mogę tego ładnie zrobić, no bo gość ma lagi i oczywiście trzeba się uczyć, wiecie, trzeba się nauczyć robić teleporty w normalnej sytuacji i nauczyć się robić teleporty w sytuacji, kiedy gra z brazylijskim jebanym ścierwem, który kurwa ciągnie internet po kablu Wi-Fi od sąsiada mieszkający 3 osiedla dalej. Dawaj, kurde, zmieniamy się w tego tutaj czarnego kozaka. Wielką, brudną małpę.
が本番だぜ。
Czerwono-futrzastą, no to fajnym mną żonglujesz. No to se poleciałem.
おい。
Nie, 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 nie! Uff! Uff, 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 gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Dym, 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 dym! Zaraz mi trójka dymu w domu się zaświeci! Kurwa! Aj, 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 nie wygląda to dobrze. No, ty pani wygląda źle. No, wygląda średnio. No. Za pierwszym razem mu to weszło. Ciekawe dlaczego, ciekawe dlaczego. Może dlatego, że jest nauczony reagować na takich kurwa mułach. Dobrze. Ładny kombos. Ale nim pożonglowałem. Ajaj, już teleporty. No to już. Jestem w przysłowiowej dupie. Proszę. Aj, skończyło mi się ki. Aj, skończyło się ki. Dobra, cofniemy się na Kale. No to jestem w dupie. Fajnie. Wal se wariacie tego ultimate'a. Drugi raz. Jebnął sparklinga. Kurwa, trafił! Piszczela. A, żeby kurde złamał piszczel w tym sparkingu.
安心しろ。俺がや。ここか。
A, żeby się tak kurwa komputer teraz wyłączył! A pies to jebał z takimi zlagowanymi durniami.